Brrr, ale zimno. Pakowanie tych zamówień z Abratim to naprawdę ciężka sprawa.
Ale jeżeli jest ci tak zimno, to przecież tutaj masz czapkę zimową, czemu jej nie założysz?
O wow! Z tą nową czapką Abra już nigdy w życiu nie będzie mi zimno! Już teraz wejdź na w w w kropka abra kropka y t i zamów czarną albo turkusową czapkę zimową, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem. I pierwsze tysiąc autografów jest ponumerowanych na odwrocie, więc się pospiesz! w w w kropka abra kropka y t.
Widzowie, prosto z Włoch otrzymałem od twórców gry saszetki z nową serią drugą figurek. Pewnie pamiętacie, że kilka miesięcy temu odpakowywaliśmy figurki, ale właśnie serii jeden. A dzisiaj mamy serię dwa i całą rozpiskę, gdzie właśnie w tych saszetkach możemy znaleźć zwykłe figurki, krystaliczne oraz świecące. Możecie się teraz przyjrzeć, jakie figurki mamy tutaj do trafienia i wśród nich jest na przykład Diamond Banana. I w takim razie nie ma co się, słuchajcie, zastanawiać. Otwieramy pierwszą saszetkę, a tutaj dostajemy, słuchajcie, killera, czyli serial killera. Jest to stosunkowo nowa postać, no oczywiście nie najnowsza, to nie jest najnowszy skin, ale jest w miarę nowy i trzeba przyznać, że figurka jest wykonana mega kozacko. Już poprzednie figurki, właśnie sprzed miesiąca, dwóch czy trzech z serii jeden były całkiem udane, ale tutaj, słuchajcie, dbałość o szczegóły jest na totalnie innym poziomie. Trzeba zaznaczyć, że figurka jest plastikowa, a nie gumowa, natomiast stare figurki były z gumy. I teraz się mu przyjrzyjcie, serio, jak dobrze jest to pomalowane, jak ten nóż śmiesznie, słuchajcie, się wygina, no moim zdaniem super robota. Ale widzowie, ja dostałem całe opakowanie tego. O kurde. I trzeba pamiętać, że jedna taka saszetka kosztuje około dwadzieścia złotych. Mamy tutaj napisane cztery euro. Więc w takim razie ciśniemy dalej, no nie ma co się, słuchajcie, zatrzymywać. I tutaj uwaga. <gasps> Yo! Mamy kapibarę! No chyba każdy chciałby mieć kapibarę, słuchajcie, w Stumble Guys jako figurkę. Wow! Ej, dobra, to jest najmocniejsza rzecz, jaką widziałem. Jak wyszedł skin kapibary w Stumble Guys, to każdy chciał go mieć. Natomiast teraz, no popatrzcie, co to jest? Ej, niesamowicie kozacko jest ona wykonana i tym razem nie jest z plastiku, tylko z gumy ta figurka. Fajne jest to, że mamy polakierowany nos, czy na przykład uszy, tutaj właśnie dłonie i stopy także są polakierowane, krawacik także. No i musicie przyznać, no kurde, to jest warte dwadzieścia złotych akurat taka kapibara. Więc póki co mamy dwie takie figurki i naprawdę robią wrażenie, ale powiedziałbym, że kapibara to mój top jeden. Ale my dalej się nie zatrzymujemy, bierzemy kolejną saszetkę i uwaga, odrywamy sobie tutaj oczywiście, żeby ją otworzyć. I co my tutaj mamy, słuchajcie, w środku? A ma... O, yo, myślałem, że to jest krystaliczny, ale nie. Jest to, słuchajcie, Red Demon. I teraz się tak zastanawiam, czy go nie było w poprzednich figurkach? No popatrzcie, on wygląda jak, no, z poprzedniej serii. Chociaż może troszeczkę jest przerobiony. I tak jak zajrzałem za monitor, bo tam mam wszystkie figurki poustawione, to nie.
Go nie było. Wydaje mi się, że nie było tego Red Demona. On naprawdę wygląda super, no nie? Mimo że to jest właśnie zwykła taka figurka, no bo przecież to jest zwykły skin, no nie? Nie jakiś coś specjalnego, to naprawdę robi wrażenie. Fajne jest to, że tutaj właśnie ta seria druga jest polakierowana w niektórych miejscach, tak jak kapibara miała nos, czy krawat polakierowany, tak tutaj gość ma na przykład spodnie polakierowane i rogi. No to to naprawdę jest całkiem fajny detal. Natomiast żaden z tych skinów, które do tej pory trafiliśmy, nie jest czymś specjalnym, ani nawet mitycznym, więc jeszcze sporo przed nami. A najmocniejsze jest to, że możemy trafić tutaj The Free Spirit, więc jestem ciekaw, jak wygląda jego cenzura na gaciach. To musi wyglądać naprawdę super. A my, słuchajcie, otwieramy sobie kolejnego skina i yo! Pszczółka! Popatrzcie na nią, no pszczółka też jest jednym z tych najstarszych skinów, jakie są. Ja jak zacząłem grać, to już pszczółki były, no nie? I muszę przyznać, że tutaj akurat, no, ona jest słabo wykonana. Nie będzie pewnie tego widać na kamerze, ale słuchajcie, paski, te żółte i brązowe, jak przechodzą za, na siebie, to ewidentnie te kolory się mieszają. Dodatkowo, słuchajcie, wycięcie tych skrzydeł, nie wiem, nie wiem, czy to widać, pewnie nie, ale pozostawia wiele do życzenia. Serio, akurat ten jakby model jest dużo gorzej wykonany niż na przykład kapibara, więc jestem ciekaw, czy to jest jakaś jedna fabryka, czy nie, bo to wygląda, wiecie, jak jakaś podróbka. Ej, serio, dosłownie wiecie, jak to wygląda, jakby to było podrobione, a trzy pozostałe skiny byłyby oryginalnymi saszetkami. Naprawdę, ale dziwne. No ale tak czy inaczej, oczywiście figurka też naprawdę jest super. Ja nigdy tym skinem nawet chyba nie grałem, tak mi się wydaje, że no dosłownie chyba nim nigdy nie zagrałem, więc może to jest najwyższa pora, ale na pewno najwyższa pora jest na to, żeby otworzyć kolejną saszetkę. Natomiast widzowie, jeżeli wy nie chcecie zmarznąć w zimę, to pamiętajcie, że na w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie, mamy cieplutkie bluzy szyte w Polsce. Jest to genialna jakość, są bardzo, bardzo grube. Gramatura dwieście osiemdziesiąt, więc no robi wrażenie. A jeżeli chcesz się czegoś ciepłego napić, to z takiego kubka Abra Team, czy na Mikołajki, czy na święta, znajdziesz tam dla siebie prezent. Pamiętaj, że do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis i z wiadomością na odwrocie napisaną odręcznie. I wysyłka już w dwadzieścia cztery godziny, więc zamów już teraz, a do świąt na pewno przyjdzie. Ale my się nie zatrzymujemy. Jedziemy z kolejną saszetką tutaj. Yo! Kurczak! Ej, beka! To też jest jeden z tych starszych skinów i akurat kurczak jest super wykonany. To ja nie wiem, dlaczego pszczółka, czyli stary skin, jest źle wykonana, a ten kurczak jest naprawdę epicki. Jego ten pióropusz, jakkolwiek to nazwać, jest mega, mega kozacki. Nóżki są strasznie śmieszne, ogonek też, fajnie się to wygina. To też jest, słuchajcie, z gumy, a nie z plastiku. Do tej pory tylko Serial Killer, słuchajcie, jest z plastiku. Nie wiem dlaczego, znaczy nie wszystko, bo na przykład jego nogi nie są z plastiku, tylko jakby jego korpus. Natomiast ten skin jest super, ale czy on będzie stał? Ej, będzie stał! Myślałem, że te nogi, właśnie takie kurze, będą tak chude, że on nie będzie w stanie stać, a on bez problemu sobie stoi, więc naprawdę jest grubo. Ej, akurat z niego się cieszę, bo to zwykła skórka, taka, no chyba rzadka kategoria jakby, że kategoria rzadkie, no czyli wiadomo, że to To nie jest rzadkie, tylko mega popularne, a i tak naprawdę wygląda mega super. Natomiast w dalszym ciągu nie mamy żadnego skina coś specjalnego czy mityczny. Więc jedziemy dalej, widzowie, jedziemy, jedziemy, nie śpimy i co my tutaj dostajemy? Wow, no dobra, to jest Fly Queen, prawda? I tutaj naprawdę detale zostały zachowane. O wow, ej, niesamowicie ona wygląda. Tego pewnie nie widać na kamerze, pewnie widać, że po prostu zwykła gumowa jakaś tam figurka, ale musicie mi uwierzyć, że wycięcie czy pomalowanie jest absolutnie dużo lepsze niż w wypadku tej pszczółki. Nie wiem serio, czy to jest ta sama fabryka, czy jakby to może jest błąd przy pracy, no nie, akurat jedna taka partia wyszła, ale czy ta koronka, czy te, słuchajcie, skrzydła, czy nawet właśnie pomalowanie tutaj ciuchów, bo tu jest jakaś kratka, wiecie, tutaj dużo jakby detali było do pomalowania. Naprawdę to robi robotę. I słuchajcie, pod okularami, uwaga, nie widać tego pewnie, ale nie ma oczu, nie ma oczu, może tutaj będzie to widać, słuchajcie. Ej, serio, nie narysowali oczu, a my dobrze wiemy, że w Stumble Guys ten skin oczy posiada, no, żeby nie było. Oczywiście, o nie! Prawie to oderwałem. Dobra, to może ja tego nie dotykam, słuchajcie, może już tego nie dotykam, nie chcę tego psuć, ale no, fajny skin. Więc jedziemy, jedziemy, jedziemy. dwadzieścia sześć, słuchajcie, figurek mamy ogólnie do odblokowania, że tak powiem, no nie? Yo! Bananiarz Jon! Jon, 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 Jon! Diamond banana, na, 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 na! Let's go! Mamy, słuchajcie, pierwszy krystaliczny skin, a są takich dwa. Jak patrzę sobie tutaj na rozpiskę, to jeszcze mamy Sherry Bera, czyli tego misia, no nie? Takiego. Ale słuchajcie, ten bananiarz Jan, no naprawdę wygląda grubo. Słuchajcie, on jest z gumy. To nie... A nie. On jest z plastiku. On, słuchajcie, jest z plastiku. On nie jest gumowy. Pewnie było to słychać i naprawdę on wygląda super, ale muszę przyznać, no niestety, nie wiem, czy to widać w kamerce. Słuchajcie, przez to, że tu jest napisane dwa tysiące dwadzieścia trzy Scopely i N C, to ten napis trochę zaburza te proporcje, bo jak na niego patrzysz, on jest w stu procentach przezroczysty, to cały czas widać ten napis. Natomiast ja się nim jaram, bo to jest, to jest tak dobra rzecz, że ja na przykład sobie to postawię, słuchajcie, przy komputerze, no nie? Bo tamte wszystkie figurki z poprzedniej serii jeden mam za monitorem i one fajnie tam wyglądają. Natomiast ten gość jest tak kozacki, że ja bym go sobie nawet na klawiaturze mógł postawić. Wow, serio, musicie uwierzyć, że to jest top jeden aktualnie. Kapibara jest genialna, serio. Ale ten Diamond Banana to jest naprawdę szał ciał. Yo. Dobra, jedźmy dalej, słuchajcie, jedźmy, bo mamy tego... O! I kolejny kozak. Ja cię kręcę, ale on się świeci. Słuchajcie, on jest w tej serii Chrome. I tutaj mamy cztery figurki z tej serii Chrome. On jest właśnie jedną z nich. No i sami widzicie, no świeci się... No, bardzo. E, I naprawdę wygląda, jakby był pomalowany jakąś złotą farbą, ale taką, wiecie, ze szczerego złota. Oczywiście na pewno nie jest, bo to kosztuje dwadzieścia złotych jedna saszetka.
Ale serio genialnie to wygląda. Jedyne co, to słuchajcie, mm, powiedziałbym szczerze, że to malowanie nie jest jakoś idealnie wykonane. Tego pewnie nie będzie widać, ale na włosach trochę jakby, nie wiem, tej farby pozostaje, a nie powinno być tej farby. Natomiast to chyba aż tak nie musimy się czepiać. Najważniejsze, że się świeci i najważniejsze jest to, że jest to rzadkie. Jest to na pewno bardzo, bardzo rzadkie, no bo jest metaliczny, ale wow, nie, naprawdę, naprawdę on robi robotę. Tak samo ten Diamond Banana. No to yo! Kole... O! mister Stumble! Ej, a w poprzedniej serii go nie... Jest! Zaraz wam pokażę! Ale on ma nową tutaj po prostu pozycję. Ale jazda. No niestety, tutaj słuchajcie, chyba przy transporcie uległo troszeczkę przekształceniu jakby ta jego czapka. No dobra, ale to, to może się da nagiąć, słuchajcie, bo trochę się przekrzywiła. Natomiast jest to zwykły, podstawowy mister Stumble, najzwyklejszy na całym świecie, prawda? I ma on, słuchajcie, śmiesznie założone te ręce. One oczywiście się ruszają, bo one jest z gumy. Natomiast tutaj jest też błąd podczas malowania, no nie? Że tutaj na tym brązowym bucie wychodzi jakby farba ta y, niebieska z jego spodni. I tak czy inaczej on wygląda super. I muszę wam pokazać, słuchajcie, z poprzedniej serii tego gościa. Popatrzcie tutaj! Tak wygląda, słuchajcie, on z poprzedniej serii. No nie, o kurde, odpadła mu noga, bo ja mu zepsułem podczas openingu. A tak wygląda, słuchajcie, nowy. Czyli one są identyczne, powiedziałbym, tylko różnią się po prostu rękoma, prawda? Może teraz będzie to dużo lepiej widać, ale tak, są one identyczne. Tak, tylko po prostu jeden ma ręce do y, środka, drugi nie. Nogi też minimalnie mają inne rozkraczenie, ale ej, widzę też, że na przykład w tej nowej edycji on ma grubsze oczy. Ewidentnie to widać. Nie wiem, czy to widać akurat na kamerce, ale w prawdziwym życiu to widać, że on ma grubsze te kreski od oczu i z innego materiału jest zupełnie to, słuchajcie, zrobione. To bardzo spoko, że nam się to trafiło, bo tak, dużo lepszej jakości guma jest przy serii dwa. Ona się świeci, o, nawet tutaj widać, widzicie, jak ona się świeci? A popatrzcie tutaj, ona się tutaj dużo mniej świeci. Może to też będzie widać tutaj. Ten pomarańczowy, brązowy, czy granatowy, czy nawet zielony są po prostu bardziej nasycone. Są dużo mocniejsze te kolory, więc widzimy, że po prostu seria dwa jest wykonana być może serio w innej fabryce. Co naprawdę ciekawe. Ale my się nie jarajmy nim dalej, bo mamy jeszcze sporo do otwierania i yo! No to popatrzcie, on robi robotę naprawdę, ej serio. Super Bones genialnie wygląda. Jest tutaj zadbany każdy detal. Ta peleryn, ej nie, dobra, ta peleryna jest potężna, słuchajcie, naprawdę, ona super jest wycięta, ale w ogóle jego, słuchajcie, wszystko jest fajnie pomalowane, wszystko jest super wycięte, te żebra na przykład, te kości genialnie widać. Ej, naprawdę, tutaj muszę przyznać, ja nigdy nie byłem fanem tego skina w Stumble Guys, jakoś nie podobał mi się wybitnie, ale tutaj w tych figurkach podoba mi się na przykład znacznie bardziej niż ten Serial Killer, który w grze mi się podobał zawsze bardziej, no nie? Więc jest mocno. Nie, on, on naprawdę ma super tutaj detale, serio. Niektóre te figurki są tak doskonale pomalowane, a niektóre są dziwnie zrobione. Nie wiem, nie wiem od czego to zależy, ale tak czy inaczej mamy kolejnego nowego skina odhaczonego. Więc zabierzemy się za kolejną saszetkę, dokładnie tak, widzowie. A tutaj... O! The Free Spirit! Mamy go! Jezu, to jest najgłupszy pomysł, jaki zrobił Stumble Guys. Pamiętacie, jak ten skin wychodził Ile było, słuchajcie, hejtu na Stumble Guys, że oni coś takiego robią, bo to jest niby gra pod młodzież czy dzieciaki, no. Okej, teraz już wiemy, że to tam, wiecie, każdy olał, zapomniał, no nie? Ale tak czy inaczej jest to straszny mem, jeżeli chodzi o Stumble Guys. Mamy gościa, który jest golasem, słuchajcie, golasem i popatrzcie na tą cenzurę. Serio, to są po prostu przyklejone paski gumy, z której on jest wykonany, tylko że po prostu ma tutaj takie kropki cenzury i to zarówno na tyłku, jak i, słuchajcie, z przodu. Nie, no nie mogę. Ej, to jest tak chamsko i krzywo wklejone, to jest, no po prostu masakra, słuchajcie. Ej, serio, i to w ogóle jest włożone jakby do środka? Czekaj, czekaj, co jest? Ale jazda, dobra, nie chcę go zepsuć, bo on jest śmieszny strasznie, ale muszę przyznać, że ta cenzura jest najmniej dbałą rzeczą, jaką zobaczyłem, słuchajcie, chyba w swoim życiu. To jest typowe dla Stumble Guys, jakby wiecie, niedopracowana gra i tutaj niedopracowany skinek, no nie? Wystarczyło było wziąć po prostu farbę i to jakoś pomalować, no nie? A oni po prostu nakleili chamsko, nie no, nie mogę na to patrzeć, ale strasznie fajnie, że go trafiliśmy, serio, że możemy na niego popatrzeć. Więc jedziemy dalej, słuchajcie, jeszcze kolejne saszetki przed nami. O, tutaj kolejny skin, którego nie mieliśmy, nice! Ej, dobra, on jest niesamowicie wykonany. Popatrzcie na tego żołnierza. Private Davis. Powiem ci szczerze, nie grałem chyba nigdy twoją postacią, ale teraz zacznę, bo naprawdę wow. Słuchajcie, tutaj na przykład jest taki detal, jak ta karta, słuchajcie, As na jego tutaj właśnie e, hełmie. Nawet ona ma, słuchajcie, tutaj narysowane właśnie A. To jest gigantycznie małe A, to nie, ale to nie jest kropka, żeby nie było. To nie jest kropka. To jest A, więc ktoś naprawdę idealnie, słuchajcie, to pomalował i naprawdę on świetnie wygląda, świetnie, jakby wiecie co? To wygląda, jakby to nie malowała fabryka. Tylko jakby ktoś to ręcznie pomalował. Naprawdę, to jest takiej jakości. Ten gość akurat, ja nie mówię, że wszystkie, ale ten gość wygląda, jakby po prostu ktoś wziął i go malował ręcznie. Jeżeli by tak było, to raczej by nie kosztowało to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć euro, tylko pewnie z dziesięć euro, no nie? A może i więcej, no ale tak czy inaczej, wow, serio jestem zaskoczony, że on tak dobrze wygląda, bo wiecie, to jest niby, to jest chyba skin nietypowy, prawda? Ten zielony jakby oznaczony, no to powinien być jakimś zwykłym słabiakiem, a on robi wrażenie. To let's go, widzowie, dalej. Nie wiem, ile tego otworzyliśmy, no ale mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no, no nie wiem, z piętnaście. Jedziemy dalej, bo mamy kolejną skóreczkę, której nie odblokowywaliśmy wcześniej. Jest to, słuchajcie, czy to jest podcaster Mia? Nie, to jest streamer Sofia, ale powiedzmy, że to jest ta sama kategoria. No i tutaj akurat ten skin mi się jakoś wybitnie nie podoba. Znaczy, jest okej, po prostu, jest w porządku, no nie? Ale nie powiedziałbym, że urywa tyłek. Po prostu w porządku skin, spoko wykonany. Po prostu on mi się też w grze nigdy jakoś wybitnie nie podobał. Ale nie można narzekać na jego detale. No na pewno nie jest tak fajny jak Diamond Banana, czy nie jest tak fajny jak właśnie ten Private Davis, czy nie jest tak fajny jak Capybara, ale tak czy inaczej do odhaczenia na pewno całkiem git. I podoba mi się to, że tutaj, słuchajcie, on też jest wykonany z gumy, a mógł mieć elementy plastikowe. Na przykład mógł mieć, słuchajcie, tutaj te uszy plastikowe, a jednak oni zrobili to z gumy, co jest moim zdaniem na duży plus. Więc dawajcie, jazda dalej, słuchajcie, jazdeczka i kolejny skin, którego nie mamy. Ej, Żadnego duplikatu nie było. Mamy, słuchajcie, aliena. Alieny też pamiętam, że były w grze, zanim ja zacząłem w nią grać. I tutaj, no wiecie, ja nie wiem, czy grałem kiedyś alienem, ale on wygląda super. Naprawdę. On się nazywa Green Alien i ma fajnie narysowaną, słuchajcie, buzię, ma fajne te kropki. Znowu dbałość o detale jest wysoka. Oczywiście tutaj pewnie nie trzeba było aż tak się natrudzić podczas malowania, jak na przykład, nie wiem, chociażby z tym skinem, ale nie zmienia to faktu, że efekt jest super. Ten jego pistolet bardzo fajnie wycięty, jego oczy właśnie są super namalowane, e, czy są wypukłe te oczy. Nie wiem, czy to widać, ale one są, słuchajcie, no trochę widać. One są wypukłe i naprawdę to jest mega kozackie. Robi to na pewno wrażenie. I co? Może jeszcze jedną saszeteczkę, widzowie. Let's go, let's go. Jedziemy z kolejną saszetką i co my tutaj mamy, widzowie? Mamy... O! Mamy Sage Shoguna świecącego chromowego. Słuchajcie, jest to pierwszy skin, coś specjalnego, który ja trafiłem w Stumble Guys. Pamiętam, że jak zacząłem grać, to to jest właśnie pierwsze, co trafiłem. I słuchajcie, wydaje się, że on jest z plastiku, ale nie jest. On jest gumowy. Widzicie? Ruszają się, słuchajcie, jego tutaj rogi. Rusza się, słuchajcie, tutaj jego miecz jak najbardziej. Ej, niesamowite to jest, niesamowite, bo poprzednia seria była wykonana z plastiku i one tak, no, tandetnie leżały w dłoni. Natomiast ten, słuchajcie, mimo że jest chromowany, to jest wykonany z gumy. No i on robi naprawdę gigantyczne wrażenie. Jego malowanie nawet w środku jest epickie, serio. Nie ma jakby miejsc, w których on byłby źle pomalowany, więc moim zdaniem gigantyczny sztos i chciałbym mieć takich więcej. Ale tak czy inaczej moja ulubiona figurka to ta, a ty napisz swoją w komentarzu.